Witam Was, kochani. Korzystając, że jestem na krótkiej wycieczce w Barcelonie, chciałam Wam pokazać kolejny outfit of the day. Nie wiem, czy cokolwiek słychać, nie mam wprawy w nagrywanie filmików, przeważnie są to zdjęcia. Jak widać, jestem cała obładowana sprzętem. Strój mi się trochę dość rockowy i niegrzeczny, ale w takim wydaniu najlepiej czuję się na wycieczce. Dość kontrowersyjna koszulka z babcią, nie mogłam się jej oprzeć. Pochodzi z Zary, z działu męskiego. Akcent lat 90., który przeleżał w szafie mojej mamy bodajże z 15 lat. Świetnie się sprawdza. DIY spodenki, buty a la jeansówki, które są wygodne, jednakże są zbyt nowe, aby były wygodne. Złote dodatki, na które absolutnie szaleję. Kurtka, ponieważ nie jest mi zbyt ciepło. I całość wygląda tak.
There's a shadow for the sun. There is nothing for the one, and for the promises there is the sky, and for the heavens those who can fly. If you really want to, you can hear me say. Only if you want to, will you find a way. If you really want to, you can seize the day. Only if you want to, will you fly away. When there's a journey, you follow a star. When there's an ocean, sail away. And for the broken heart, there is the sky. And for tomorrow, those who can fly. If you really want to, you can hear me say. Only if you want to, will you find a way. If you really want to, you can seize the day. Only if you want to, will you fly away.
If you really want to, you can hear me say. Only if you want to, you find a way. If you really want to, you can seize the day. Only if you.